Tak walczyliśmy z tym samochodem! Witamy w Car Hi-Fi przy następnym projekcie. Jak mówiłem, staramy się pokazywać Wam, co u nas się dzieje, jakie auta robimy, jak je robimy, na czym robimy. Tu mamy nowe Kia Sorento. Klient odebrał je z salonu, poprosił nas o upgrade systemu. Klient bardzo lubi posłuchać sobie muzyki, aczkolwiek ten system podstawowy był bardzo ubogi, płytki. Tu mamy pokazane woofery, które się znajdowały w tym samochodzie. Jest odlewany kosz plastikowy, wtryskarka i, i to jest woofery. Cztery woofery były zamontowane, wiadomo, z przodu, dwa z tyłu i tweeterki, które znajdowały się na słupkach. Tak wygląda fabryczny tweeter. Fajnie, że na, na, na słupkach montowane są, z tego względu, że przy upgrade'zie, tak jak w tym wypadku, wrzuciliśmy Helixa dwadzieścia pięć milimetrów kopułka jedwabna S jeden T i przy wystrojeniu całego systemu, jak jest im wyżej zamontowany ten tweeter, robi nam lepszą scenę. Jesteśmy w stanie tą scenę bardziej tak rozciągnąć sobie na desce rozdzielczej, zrobić ją, po prostu ona będzie głębsza i, i, i generalnie wszystko będzie zlokalizowane, wszystkie źródła, pozorne źródła dźwięku będą zlokalizowane właśnie na desce rozdzielczej. Niektóre auta mają niestety tweetery gdzieś tam przy klamkach, w drzwiach. Zdecydowanie obniża nam to scenę dźwiękową. Tu robi się fajniej, przestrzenniej, więcej powietrza w graniu, więc tweeter po wymianie, <laughs> ale lokalizacja z petarda, a ten po prostu była dwudziestopięciomilimetrowa, to jest dwudziestomilimetrowa kopułka, nawet dziewiętnaście milimetrów widzę, kopułka, aczkolwiek w tej chwili mamy dwadzieścia pięć milimetrów Helixa. I teraz tak, jeśli chodzi o wymianę wszystkich głośników, przygotowaliśmy najpierw sobie drzwi, wiadomo, wytłumiliśmy matami, tam Daniel na przebitkach pokaże te wytłumienie, jak wygląda. I zamontowaliśmy w fabrycznych miejscach właśnie tweetery. Z przodu jest to Helix S sześć B, jeśli chodzi o woofery. Fajny woofer, ja go bardzo lubię, bo on jest niesamowicie kopliwy. I tutaj każdy rodzaj muzyki próbuje, każdy rodzaj muzyki on lubi, tak? I tutaj i ciężką muzykę, i, i średnicy też im nie brakuje, więc zaraz przejdę do wzmacniacza, ale mówię tu po wystrojeniu po prostu można pod każdy rodzaj muzyki sprofilować sobie brzmienie tego samochodu. I tak staramy się każdemu klientowi po prostu doradzać i słuchamy po prostu ich, e, czego oni konkretnie słuchają, tak? I pod taką muzykę staramy się to wystroić ten system. No, przechodząc dalej do głośników z tyłu daliśmy koaksy.
Tu jest prosty temat, bo koaksy wiadomo, mamy woofery, mamy na dole z tweeterem. Problem jest w głośnikach wysokotonowych z tyłu. Wolę na przykład zamontować klientowi koaksa niż odseparowany zestaw z tweeterem oddzielnym. Dlaczego? Dlatego, że odległość głośnika wysokotonowego od, od kierowcy, od jego głowy, od jego uszu do, do głośnika wysokotonowego z tyłu jest bardzo niewielka, tak? Załóżmy tam w granicach pięćdziesięciu centymetrów. A od kierowcy do wysokotonowego głośnika e, zamontowanego w przednim słupku, w przednim e, słupku A, jest to w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów. Więc e, głośnik wysokotonowy mm, zbiera nam po prostu ucho, lokalizuje nam wysokie tony jak najszybciej niż niskie tony. Więc po prostu tylnie głośniki zamontowane w, wysoko w systemie gdzieś tam właśnie przy klamkach e, są niekorzystne na, jeśli chodzi o brzmienie, ustalenie całego sceny, ustalenie całej sceny dźwiękowej. E, dlatego koaksy są naprawdę najlepszym rozwiązaniem w tego typu systemach. Wiadomo, tego dźwięku nie będzie brakowało dla pasażerów z tyłu, dla tylnej kanapy, aczkolwiek na pewno dla kierowcy po naszym wystrojeniu zdecydowanie lepiej będzie wyglądała ta scena dźwiękowa z przodu. Nie będzie zaburzały nam, nie będą nam zaburzały właśnie wysokie tony, które są montowane często właśnie też w, w, w drzwiach z tyłu. I, i odległość, tak? No tak jak już wspomniałem wcześniej, odległość tego wysokiego tonu z tyłu w stosunku do tego z przodu po prostu jest mniejsza i, i nasze ucho jednak wyłapuje, więc generalnie jak my stroimy systemy, to stroimy tak, żeby było jak najszersze spektrum dźwięku, czyli po prostu od słupka, od lusterka praktycznie nawet ten dźwięk łapie się na, na, na lusterka, zewnętrzne oczywiście mówię, jak najgłębiej, czyli pozorne źródła dźwięku, żeby po prostu były zlokalizowane na naszej desce rozdzielczej. Jak słuchamy jakiegoś tam koncertu, to możemy określić, gdzie są muzycy. I po prostu jeśli mamy ten właśnie wysoki ton na słupkach, woofery prawidłowo, wszystko wystroimy to e, i, i, i koaksy damy z tyłu, to po prostu tak jak wspomniałem, dźwięku nie brakuje dla pasażerów, a my jesteśmy w stanie dla kierowcy stworzyć lepszą, lepszą scenę dźwiękową. Przechodzimy dalej e, i tu jest hit. Jest to subwoofer fabryczny. My zastosowaliśmy subwoofer Helixa. Wykorzystaliśmy obudowę fabryczną systemu z Bose.
I mm, udało nam się pozyskać po prostu, bo tu nie było w ogóle subwoofera. W podstawowym systemie nie było subwoofera. Udało nam się pozyskać, e, udało nam się pozyskać skrzynkę do, do fabrycznego subwoofera. E, odpowiednio ją przygotowaliśmy, wzmocniliśmy, wytłumiliśmy. I to jest skrzynia Bass Reflex, więc e, zamontowaliśmy dwudziestocentymetrowy głośnik serii Impact. To jest e, I K W osiem, e, I K S osiem, bo to jest ten płaski, więc, e, więc on jest po prostu ma bardziej płasko tutaj e, ten magnes, już nie pamiętam ile, ale tam coś siedem chyba osiem centymetrów ma głębokości ten głośnik. Teraz dokładnie, żebym wam nie, nie przekłamał, to jest e, dokładnie mam tutaj wymiar podany dziesięć centymetrów głębokości tego głośnika. Czemu hit? Dlatego, że obudowa subwoofera do, do tego samochodu to jest koszt tam niecałe trzysta złotych. A głośnik Bose, o ten, który dostaliśmy razem z obudową, to jest koszt pięć tysięcy czterysta złotych. Więc głośnik, który nie wygląda nam naprawdę imponująco, może w, przy fabrycznym systemie Bose się sprawdza, ale, ale on po prostu nie wygląda, bo to jest blaszany kosz, papierowa membranka, no troszeczkę tam grubsze zawieszenie, ale pięć tysięcy czterysta złotych za głośnik, który po prostu no nie jest, nie wygląda high-endowo. Brzmieniowo nie wygląda też również na, na jakąś mega potęgę. Myślę, że uzupełnia nam niskie tony w systemie Bose, jak fabryczny system Bose tutaj jest, to on na pewno nam uzupełnia niskie tony, ale na pewno nie, nie gra tak, jak powinien grać subwoofer, czyli nie klei się z przodem, tak. Nie spotkałem się fabrycznego systemu, pomijam te takie premium typu Volvo, Banco, e, Bowersa, gdzie po prostu subwoofer klei się z przodem. E, co to znaczy? To oznacza, że dzięki procesorowi dźwięku, czyli mamy wzmacniacz z procesorem dźwięku, jesteśmy w stanie opóźnić czasowo, przesunąć czasowo dźwięk docierający z subwoofera do naprzód deski rozdzielczej i określenie, które my, określenie, które po prostu, że głośnik nam się klei, że subwoofer nam się klei z wooferem, jest jak najbardziej odpowiednie, w sensie takim, że po prostu mamy wrażenie, że ten subwoofer gra razem z wooferami z przodu, że po prostu ten bas, te niższe rejestry tego basu nie ciągną nam z bagażnika, tak jakbyśmy rzucili jakąś tam skrzynkę i po prostu słyszymy, czujemy, że po prostu ten głośnik, że ten bas gra nam w bagażniku i, i, i ten bas cały jest z tyłu, że system mamy e, jako jakby dwie strefy, tak, że mamy głośniki z przodu i mamy bas z tyłu, tak. Te systemy dzięki procesorom dźwięku jesteśmy w stanie tak wystroić, żeby, tak jak wspomniałem na początku o tej scenie dźwiękowej, mamy po prostu zrobić ją, żeby ona jak była jak najszersza, jak najgłębsza, ale po prostu żeby ten bas był również słyszany na środku deski rozdzielczej, a nie z tyłu. E, dlatego tak, wsadziliśmy Helixa ósemkę, I wystroimy to, bo tak jak wspomniałem, będziemy stroić. Wystroimy to po prostu pod cały system, tak żeby po prostu ten bas zlokalizował się jak najbardziej z przodu deski rozdzielczej, żeby się skleił z wooferami, żeby każdy rodzaj muzyki, jak mamy odpowiedź impulsową na przykład, nie wiem, przy perkusji, jak stopa nam chodzi na przykład, to fajnie jest, jak się czuje to naprawdę w klacie, tak jakbyśmy byli na jakimś koncercie, a nie po prostu woofery sobie, a, a subwoofer jakby w bagażniku sobie. Bardzo często jest, jak mamy subwoofer jeszcze bardzo wolny, jakiejś tam niskiej jakości, kiedyś skrzynki, takie tuby tak stosowali się, stosowało się jakieś takie tuby, one po prostu grały po prostu swoim, e, swoim niskim rejestrem, ale po prostu zdecydowanie wolno, tak, więc po prostu ten subwoofer musi jak najbardziej nadążyć za wooferkiem naszym. Dlatego też fajnie warto stosować e, system, budować system jakby jednej marki. E, dlaczego? Dlatego, że e, konstrukcja na przykład woofera e, czy subwoofera, żeby membrany były wykonane na przykład z tego samego materiału, e, żeby, żeby po prostu jakby profil brzmieniowy każdego głośnika, e, może tak, nie wiem, niektórzy klienci tego nie wyłapią. My, którzy profesjonaliści, którzy po prostu stroją te systemy, już wiedzą, tak, po prostu na przykład profil brzmienia woofera, profil brzmienia subwoofera, na przykład, żeby to zestroić, jak jeździliśmy na zawody, na jakość dźwięku, to było naprawdę kluczowym elementem, żeby po prostu, żeby zgrać cały system, żeby to była jedna, jedna półka, tak, i tak jak było kiedyś określenie, nawet ono funkcjonuje, jak gra twój system, jak najsłabsze ogniwo tego systemu, to tak właśnie mm, idąc w dobieranie systemu całego, głośników, wzmacniacza, e, czy też właśnie subwoofera, e, to, to jakby miało to kluczowe znaczenie e, do całości. Troszeczkę się rozgadałem, ale starałem, chcę, chciałem opowiedzieć właśnie o, o, o całym systemie, budowie tego systemu, e, aby, nie wiem, może ktoś będzie zadawał jakieś pytania, to ma z góry odpowiedzi, <laughs> dlaczego tak, a nie inaczej. E, I, i jak mówię, subwoofer fabryczny e, pozyskaliśmy, ale wiadomo, ten nie będzie montowany, jest tutaj zamontowany ten Helix. Mamy, mamy woofery Helixa, mamy wzmacniacz z procesorem dźwięku i teraz jeszcze może dwa zdania na temat Matcha A ósem. Jest to wzmacniacz, który bardzo często wykorzystujemy w naszych instalacjach, czy przy upgrade'zie Mercedesa, B M W, tam gdzie mamy fabryczne takie plug and playowe głośniki, ale wykorzystujemy ten wzmacniacz z odpowiednią wiązką. E, spinamy z systemami Mercedesa czy B M W dzięki tym wiązkom takim plug and play. Tu akurat e, wykorzystaliśmy sygnał wejściowy z głównej jednostki.
I, i pomierzyliśmy wcześniej, pomierzyliśmy ten sygnał, w miarę liniowy nawet był, nie było żadnych jakichś tam anomalii, podbić, także, także w miarę fajnie, tak liniowo to wygląda, dużo do poprawki nie będzie. A dlaczego mówię o tym sygnale wejściowym? Dlatego, że ten wzmacniacz, ten procesor dźwięku potrafi nam zniwelować, <clears throat> zniwelować wszystkie syg- sygnał dobiegający z głównej jednostki, jeśli on jest podbity przez fabrykę. Są, są systemy, w których po prostu jest albo gdzieś tam podbicie niskich tonów, albo gdzieś tam jest niedostatek pasma, jeśli chodzi o średnicę. Jest dużo problemów wynikających właśnie z systemów fabrycznych, gdzie po prostu ten procesor sobie z tym radzi. I jeśli nam na przykład opóźnienia jakieś robią, czy na jakieś tam czasami są, spotkałem w Volkswagenie, że na przykład prawa strona miała fazę odwrócony, czy na przykład jak są jednostki nowoczesne, jednostki, nowoczesne systemy aktywne po prostu mają filtry all pass, więc to jest po prostu sprzęt, który radzi sobie z problemami nowoczesnych systemów, tak? I, i kiedyś się robiło całkiem inaczej, w tej chwili po prostu wykorzystujemy procesory dźwięku, aby poprawić system, upgrade'ować ten cały system, nie psując, nie wymieniając radia. Tak, no bo nie sztuką jest po prostu wymienić radio, ale w nowych systemach, gdzie mamy zintegrowaną jednostkę główną z, z systemem, komputerem pokładowym, z nawigacją, z CarPlay i Android Auto, jeśli mamy oprogramowanie całe, po prostu to też nam pomaga Google Maps, Janosik i tak dalej. I po prostu tu się nie da wymienić po prostu jednostki, więc staramy się po prostu takim wzmacniaczem, upgrade'ując cały system, doprowadzić sygnał tej jednostki głównej, fabrycznej jak najbardziej liniowo, żeby był, a później możemy już stroić na pozostałe wszystkie głośniki, wystroić cały system. I tu ja w tej chwili już tam za parę minut będę po prostu siadał i, i będę stroił system i, i zobaczymy, jak to wszystko się sprawdzi. Myślę, że jeszcze jak Daniel będzie, to po prostu złapiemy parę, parę gdzieś tam kadrów z, z, z właśnie ze strojenia. Aczkolwiek no to jest żmudny proces pomiaru mikrofonem, po prostu różowy szum, gdzie po prostu jesteśmy w stanie właśnie wyłapać wszystkie gdzieś tam odbicia, bo wiadomo, tutaj woofery, żaden klient o tym nie myśli na przykład, że woofer nam gra, przeszkadza nam na przykład fabryczna kratka, fabryczna maskownica, że są odbicia dźwięku na przykład od tunelu środkowego. To wszystko nasze zadanie wyrównać ten całe pasmo i, i wszystkie te odbicia, podbicia pewnych częstotliwości. Mamy za zadanie właśnie tym procesorem dźwięku wszystko tak wystroić, żeby było jak najlepiej, jak najbardziej liniowo i, i no i tutaj już, co wspomniałem, pod gust muzyczny klienta, tak? Czyli po prostu pierwsze strojenie zawsze jest Takim podstawowym strojeniem, gdzie po prostu już tak ja robię bardziej tak pod swoje ucho, później już ewentualnie przy oddaniu, wydaniu samochodu robię to pod klienta. A, a sto do stu sześćdziesięciu godzin e, wygrzewania tych głośników, oczywiście każdy z tych głośników musi się jeszcze wygrzać, bo to są nowe głośniki i tak jak mamy silniki na dotarciu, również e, te głośniki, e, wszystkie te głośniki później są, e, mamy wygrzane i one jak się wygrzeją, to po prostu nam lepiej pracują, tak? I na przykład tweetery grają nam bardziej ciepło, e, woofery nam grają troszeczkę innym basem, nie są takie sztywne, całe zawieszenie się wypracuje, więc po wygrzaniu całego systemu robimy jeszcze jedno przestrojenie całego systemu i po prostu usuwamy, sprawdzamy, jak to się wszystko poukładało. I tutaj jeszcze nadmienię, że bardzo często jak ja robiłem auta na zawody, to woofery nam się inaczej układały właśnie na dystansach w drzwiach, że po prostu inaczej woofer grał, nawet jak był wygrzany, to używany był i montujemy w drzwi, to jakby zawsze wyczuwałem różnicę brzmieniową woofera, który jest świeżo zamontowany, a jeśli on popracuje tam kilkadziesiąt godzin i po prostu on już inaczej pracuje, czyli tak jakby woofery, te głośniki układają się jeszcze w drzwiach na dystansach, więc to ma wszystko znaczenie naprawdę, także i wytłumienie, i montaż, e, cały system, jeśli chodzi o sygnał wejściowy, więc, e, więc budowa takiego systemu to jest e, fajna zabawa, dużo pracy, ten też dla nas jakiś tam <laughs> zarobek, ale po prostu efekt finalny dla klienta po prostu e, ma być wow, tak? Więc, e, więc tutaj spodziewamy się, że po prostu będzie ciekawie, fajnie, bo naprawdę taki dobrany zestaw jest e, e, mega optymalnie, tak? I uważam, że dodanie czegoś tam jeszcze bardziej, to trzeba było pójść w głośniki gdzieś tam Braxa, może lepszy wzmacniacz i tak dalej, więc już wtedy po prostu finalna cena całego systemu. Ten system zamknie się w tej chwili, może jakby ktoś tam pytał, w trzynastu tysiącach złotych, więc to nie jest jakaś tam mega wygórowana cena. Eee, I więc, więc tutaj jeszcze klient nam zlecił montaż przedniej kamery, także trochę innych tych prac mieliśmy dodatkowo, gdzieś tam dodatkowo tam finansowanych i płaconych, ale no tutaj system tam w trzynastu tysiącach się to wyrobi wszystko z montażem, z wytłumieniem drzwi przodu, tyłu, więc uważam, że to jak czasami po prostu fabryki nas za umowy system potrafią tam kilkanaście tysięcy skasować, czy tam w granicach dziesięciu tysięcy za coś takiego, co po prostu mamy dosyć lichego, to uważam, że, że to nie jest jakaś tam wygórowana cena. Także kończąc, e, zapraszam do następnego projektu. E, Myślę, że, że teraz będziemy mieli troszeczkę wytłumień, e, będziemy mieli troszeczkę takich e, grubych wytłumień, bo <laughs> mamy, mamy, zaczynamy powoli e, dystrybucję e, mat. Na razie nic nie będę tam głośniej na ten temat mówił, bo to wszystko na razie gdzieś tam w fazie gdzieś tam projektu, ale będziemy mieli kompletne wygłuszenie samochodów, kilka projektów takich e, już umówionych, więc, więc myślę, że trochę materiału będzie, będziemy nagrywać z właśnie z, z wytłumień, tak, takich profesjonalnych wytłumień, tak jak powinno się to robić. Więc e, zapraszam do, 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 do subskrybowania naszego kanału nowego. Tak jak widzicie, pokazują się na bieżąco jakieś tam materiały, a to z zabezpieczeń antykradzieżowych, a to z audio, e, jak i również spróbujemy właśnie trochę materiału wrzucić na temat wygłuszeń. Także do następnego, do zobaczenia.
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out.